Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę. Twe królestwo weź po rękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę. Twe królestwo weź po rękę, Maryjo. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały, Maryjo. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski.
Jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam.
Moi drodzy, każdy z nas pragnie mieć kogoś, komu mógłby bezgranicznie zaufać. Jednocześnie chcemy, aby inni nam ufali. Bez tego trudno myśleć, nie mając lęku o przyszłości. Trudno podejmować decyzje na całe życie. Ufność wystawiona jest jednak na wiele prób, bo człowiek ulega, podlega słabościom ciała i ducha. Często mamy szlachetne intencje, chcielibyśmy dobrze, lecz czynimy inaczej, niż byśmy chcieli. Postępujemy inaczej z powodu strachu, z wygody, z braku czasu. Tylko Bóg nigdy nie zawodzi, tylko On nigdy nie zdradza. Pozostaje zawsze wierny, ponieważ nas kocha, gdyż Bóg jest miłością. Ta miłość zaprowadziła Chrystusa na krzyż, na którym oddał swoje życie za wszystkich bez wyjątku. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich, mówi Pan Jezus. Jego orężem w zwycięskim pojedynku ze śmiercią była miłość.
Jeśli w przypadku rodziny Ulmów, błogosławionej rodziny Ulmów, śmierć nie miała ostatniego słowa, to właśnie dlatego, że byli oni zjednoczeni z Chrystusem, starając się kochać podobnie jak On. Śmierć przyjęta z miłości zwycięża śmierć, mówi święty Jan Paweł II. I objawia Boga, który jest miłośnikiem życia, który chce, byśmy życie mieli i mieli je w obfitości, byśmy mieli to życie, które jest w Nim. Żydzi, których błogosławieni Ulmowie przyjęli pod swój dach, mieli do nich pełne zaufanie, powierzyli im swoje losy, swoje życie. Nie wiemy, skąd brała się ta ufność. Może po prostu uważali ich za dobrych ludzi. Słyszeli, że są chrześcijanami nie tylko z imienia. Pomimo ciemnej, okupacyjnej nocy biło od Ulmów światło budzące w sercu nadzieję. Światło mające swoje źródło w miłości do Boga i drugiego człowieka. Oddając cześć relikwiom błogosławionych, rozpoczynając peregrynację tych relikwii w naszej diecezji, musimy zapytać się o naszą miłość. Jaka ona jest? Czy w ogóle potrafimy kochać? Dzieci nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą, przypomina święty Jan Ewangelista. Tylko taka miłość, miłość czynem i prawdą, pozwala odnieść zwycięstwo nad śmiercią i cieszyć się prawdziwym życiem. Błogosławiona rodzino Ulmów, naucz nas kochać w ten właśnie sposób i oręduj za nami u Boga. Amen.
Rozważamy tajemnicę różańcową, zwiastowanie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj I odpuść nam nasze winy,
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko.
Stąd, a z relikwią.
Racz nie gardzić,
Ale od wszelakich złych przygód zawsze wybawiać. O chwalebna i błogosławiona Pani nasza,
Orędowniczko nasza, pośredniczko nasza,
Pocieszycielko nasza, swojemu nas polecaj. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Błogosławmy Panu.
Zapada zmrok, już świat ukołysany. Znów jeden dzień odfrunął nam jak ptak. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. Panience swej piosenkę na dobranoc Zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. I chociaż wnet ostatnie światła zgasną, opieka Twa rozproszy nocy mrok. Uśpionym wsiom, ukołysanym miastom, Maryjo, daj szczęśliwą, dobrą noc. Uśpionym wsiom, ukołysanym miastom, Maryjo, daj szczęśliwą, dobrą noc. A ludzkim snom błogosław dłonią jasną i oddal od nich cień codziennych trosk. A tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. A tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. A komu noc czuwaniem jest niełatwym, na czas bezsenny siłę daj i moc. I tym, co zasną dzisiaj raz ostatni, Maryjo, daj szczęśliwą, dobrą noc. I tym, co zasną dzisiaj raz ostatni, Maryjo, daj szczęśliwą, dobrą noc. Zasypia świat piosenką kołysany. Odpłynął dzień, by jutro wrócić znów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, piastunko moich najpiękniejszych snów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, piastunko moich najpiękniejszych snów.